Patrz. Bo ja tu
Jakaś bardzo fajna ryba siedzi. No, bardzo, bardzo, bardzo waleczna. A więc luty, niedziela. Co siedzieć w domu? Trzeba jechać na ryby. Tak też zrobiłem. Jadę na ryby, jadę na rzekę. Jeszcze testować tą metodę, sposób naklenia. Zobaczę, czy mi się uda dalej łowić na tą metodę, czy będzie skuteczna przede wszystkim. No i oczywiście spławik. Pogoda jest szalona, jak to w lutym. Słońce, deszcz, śnieg, wiatr. Szkoda słów. Nie chcę się wyjść, ale na ryby się bardziej chce jechać. Także jadę. Jak chcecie zobaczyć, co połowię, to zapraszam do oglądania oraz do subskrypcji. Miłego i do zobaczenia nad rzeką. O, patrz, patrz jak szarpie.
O, i już idzie.
Widzisz?
Już.
Ona już siedzi.
I teraz jak będzie niewymiarowy, to
Patrz, patrz, wędkę już mu wciągnęło.
Bo on siedzi.
jak niewymiarowego, to będzie klopika. Szczupaki na chleb? Szczupaka na chleb? Dobra, okej. O, i kaskę ciągnie, patrz.
Kaczkę, pa, jak o, tamta ucieka, ta już chce pomóc.
No i tutaj kontrola, a tutaj ryba się... I już była ryba.
Była.
Specjalnie urwał.
Tak.
Ajajaj, to przez was.
To było specjalnie, żeby nie wyciągnąć tego, tak jest.
No nic, poczekamy, aż siadę tutaj na ławeczce i czekamy. Było, o, patrz.
Mówiłem, że zaraz będzie faktura, ale na wędkę.
Siedzi.
A, zapiął i to ładnego, zaraz mu pobierzemy.
No.
Szkoda, że nie nagrałem tego.
Nagrywa się. Prawie wędkę zabrał.
Ale mówię, że zaraz będzie faktura, ale na wędkę.
Prawie wędkę zabrał.
No ciekawie, ciekawie. To było ciekawe.
Ja się to rozkładę, żeby ci nie zepsuć.
A później wędki pękają. Da węgiel, da.
To jest ładny, ładny będzie.
Fajny będzie kabanek.
Będzie ładny.
Chociaż niekoniecznie, bo to wiesz, metoda jeszcze.
A, no tak, i tu trochę nurtu jest, to też stawia opór.
Nie, ładny, ładny, ładny jest.
Widziałeś już?
Ładny?
Tak, już go widziałem.
Widziałeś?
Ładny.
No, no, ładny.
O,
Fajna ryba.
Ładny.
leszko.
Nie, to jaś może być, bo taki szeroki.
Nie, kleniuch.
Kleniuch to też ładny.
Kleniuch.
Ładny, ładny. No, ładny.
Żebyś nie mówił, że przez nas straciłeś pierwszą, to teraz masz dzięki nam drugą, bo i wędkę dzięki nam masz.
No i jeszcze pan z kontroli SSR będzie mi podbierał rybę.
Ładny.
Ho, ho, ho.
Miej ten zaszczyt. No chodź.
Ale ładny kleniuch będzie.
Ładny, ładny.
Podziękował.
Dobra.
Ale pięknie. O.
A słoiki gdzie masz?
Słoiki? W domu zostały.
Dobra. Dobrze. Szkoda, że nie większych nie pozyskałem.
Dawaj go tu do góry. Tu ładnie będzie zmierzyć.
No.
Tutaj na tych betonach to tak nie bardzo. Ładny taki 48.
Co? Czekaj, gdzie on ma tutaj?
No to tu na trawę.
No się zażarł, ale ładny też.
Nie, tutaj on ma...
Na zewnątrz.
Patrz, delikatnie.
Na zewnątrz ma.
No kurwa, nie moim flakowy.
Ładny klenik.
No jakiś taki jaśniutki.
No, taki wyblakły, no.
Pewnie się chleba tostowego najadł.
<laughs> Fajnie, żeby miał miarkę. Dobra, bez miarki.
A ja nie. Ty czekaj, może ja mam.
Masz?
No nie masz, na pewno masz.
Dodaj miarkę.
Może.
Kurwa, jak nie masz.
Ale myślę, że ma 40 parę centymetrów.
No.
Parę, czyli dwa.
Taka rybka prawie mi zabrała wędkę. Klenik.
Mam nawet wagę.
Nie, waga mi niepotrzebna. Fajna jabłka.
Dawaj go tu na trawę.
O!
Nie te betony.
Mierz go tako. Nie, tako weź przyłóż.
No, 40, 41.
40, 40. 40.
Kurde, myślałem, że większy. Tak patrzyłem, myślałem, że 48 ma.
Fajnie poszedł.
Normalnie zrobiła się śnieżyca. Pada śnieg, ale wytrwali, musiałem schować drugą kamerę. Niestety nie jest wodoodporna. No ale próbujemy. Troszeczkę się ściemniło. Naszła taka mocno ciemna, śnieżna chmura. Pogoda wariuje. Raz słońce, troszkę chmur i nagle śnieżyca. Zobaczymy, kiedy będzie jaśniej. Ale ryby jakieś biorą. Coś mi tu delikatnie podszarpuje. <clears throat> Cały czas. No w końcu troszeczkę ten śnieg uspokaja się. Widzę, że się zaczyna już wypogadzać. Patrzcie, za chwilę będzie słoneczko świecić. Dosłownie myślę z 5 minut i będę miał słoneczny dzień z tego pochmurnego, śnieżnego. Ha, wariackie papiery. Ta pogoda. No ale taka koniec lutego, marzec, trzeba się do takiej pogody będzie przyzwyczaić, bo to okres, w której właśnie takie pogody są często. Nie wiem, czy jeszcze jest ciastko, trzeba sprawdzić. Były jakieś brania. No jest jeszcze ciastko. Niepotrzebnie wyciągałem, ale sprawdzić trzeba było. Ale jest też od groma, jak widać, ziela, no, które naprawdę ściąga cały czas. I tak, jak łowię te klenia? Koszyk od metody na takim dłuższym, dłuższym przyponie i spory hak. W ten sposób mam zamiar dzisiaj łowić klenie. Jak widać, jeden mało mi nie zabrał wędki, gdy miałem kontrolę Społecznej Straży Rybackiej. No i o, w podajnik nabijam taką zanętę razem z chlebkiem pokruszonym. No i na hak zakładam ciasto. Teraz muszę się tutaj dobrać do niego. Taki glut z ciasta robię. No i machamy. Właśnie zaczyna wychodzić słoneczko. Zobaczymy, czy będą lepsze brania, czy będzie gorzej. Wyrzucam w ten sposób. O, wędka na podpórkę i czekamy na branie.
Chwila zastanowienia i szybka decyzja o zmianie miejsca, także jadę jeszcze w inny odcinek rzeki Krzny sprawdzić. Tutaj fajnie, bo w trakcie kontroli SSR kleń chciał mi zabrać wędkę, no już zabierał. Chyba w ostatnim momencie dobiegłem i ją złapałem, bo bym miał po wędce. Ale fajne, fajne ujęcie, no i fajna ryba. Także lecę w kolejną miejscówkę. Jest coś pięknego. Jakaś bardzo fajna ryba siedzi. No, bardzo, bardzo, bardzo waleczna. Może to być jaź, bo to tak bardziej troszeczkę walczy pod jazia, ale równie dobrze może to być fajny klenik. Także jednak bardziej opłacało się zmienić metodę na spławik. No jak widać, pierwszy efekt już jest. Tylko że trochę bardzo, bardzo, ale to za bardzo, za bardzo. Ta ryba idzie mi tutaj w ziele. Co to będzie za ryba? Czy to będzie duża ryba? O, to będzie fajny rybek. To będzie bardzo fajny rybek. Także trzeba rozłożyć podbierak. O. Jak był ostatnio rozkładany. No i ryba jest już w podbieraku. Niestety tak się czasami dzieje, że baterie padają. No ale kilka ich mam, także wymiana i lecimy dalej. Zaraz zobaczymy, jaki ten klenik jest. No i wypuścimy.
Dobra, ja sobie tutaj już wszystko przygotowałem mniej więcej. O, teraz trzeba go wyciągnąć. Nie jest to jakiś tam szałowo duży klenik, ale już taki myślę koło 40 centymetrów, nie więcej. Zapięty za górną wargę. Bardzo delikatnie. O. Dobra, ile masz, kolego? No tak jak mówiłem, koło 40 centymetrów, 38, 39 centymetrów. Taki rybolek. Fajny. A więc taki kleniuch, trzeba go wypuścić. Patrzcie, jaki to gruby klusek. Bardzo grubas. Bardzo duży, gruby klusek. Dobra. O, tutaj cię wypuścimy. Ale dzidę dał od razu w nurt. No i koniec dzisiejszych moich zmagań z rybami. Fajnie. Ogólnie miło, przyjemnie, tam jakieś brania były. To już widzieliście, dwa fajne kleniki, w tym jeden chciał mi zabrać tego kija. Jeden czterdziestak z plusem, drugi taki niecały czterdziestaczek. No ale fajnie, miło poholowane. Jeden na spławik, jeden na metodę, tak zwaną metodę, tak? No bo to taka sprytna nowa metoda moja. Jeszcze będę na pewno nie raz próbował, bo widzę, że może być fajnie. No i tyle. Tyle ogólnie z dzisiaj. Myślę, że taki dzionek troszeczkę bardziej niby to słoneczny, śnieżny, zimny, wietrzny, ale fajny. Także tyle. Zapraszam do subskrypcji i do zobaczenia. Hej!